Dzień dobry, nazywam się Dariusz Kuziak, jestem dziennikarzem Tygodnika Siedleckiego i chciałbym Państwa zachęcić do lektury najnowszego numeru naszego pisma. Zacznijmy od Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, która zagrała w ostatnią niedzielę. Na ulicę Siedlec wyszło dwieście pięćdziesięciu wolontariuszy. Na aukcjach licytowano między innymi pamiątkowe medale, piłki, ekspresy do kawy, elegancki smoking, a nawet chleb z herbem Siedlec. Na placu Sikorskiego odbyły się pokazy i koncerty. Było więc jak co roku. No może z jednym wyjątkiem, bo w tym roku Siedlce nie pobiły rekordu dobroczynności. Udało się zebrać dokładnie sześćdziesiąt dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt siedem złotych i siedemdziesiąt siedem groszy. Rok temu było to około sześćdziesięciu ośmiu tysięcy. Szczegóły w reportażu Tomasza Markiewicza Anioły w słońcu. Zmieńmy temat. Siedleccy radni postanowili się zdyscyplinować. Ustalili, że na posiedzeniach Komisji Rady Miasta będą podpisywać listy dwukrotnie, na początku i na końcu posiedzenia. Jeśli na liście obecności zabraknie jednego z podpisów, radny otrzyma tylko połowę diety. Zdaniem jednych jest to dobry bat na spóźnialskich i tych, którzy lubią wyjść wcześniej z posiedzenia, a według innych jest to taka zabawa w kotka i myszkę, która niewiele przynosi. Jednomyślności więc wśród radnych w tej sprawie nie było. Jakie stanowiska zajęli i jak wyglądała dyskusja na sesji, o tym w relacji Marioli Zaczyńskiej Zdyscyplinowani. Artykułem, który warto przeczytać, jest reportaż Marioli Odruch, relacja z niecodziennej interwencji siedleckiego policjanta Karola Jastrzębskiego, który wspiął się na wieżę telefoniczną i ryzykując własnym życiem uratował desperata, który chciał się z tej wieży rzucić. To do, naprawdę mocna rzecz, warto przeczytać. Z lżejszych tematów to może telewizyjny Big Brother. On ma co prawda już swoje lata najlepsze za sobą, ale jedna ze stacji telewizyjnych postanowiła wznowić ten trochę zapomniany pomysł i w edycji Big Brothera cztery jeden w finale znalazł się łukowianin, student piątego roku siedleckiej polonistyki, Adrian Nadolski. Kim jest? A to dosyć ciekawa postać, jak wspomina swoje dni w domu Wielkiego Brata. O tym w tekście Piotra Giczeli, Adrian z Big Brothera. Zapraszam do lektury.